Witajcie, widzowie, po długiej przerwie, bo już wróciłem do nagrywania, mam nadzieję, że długo jeszcze będę teraz nagrywał, ale wróciłem po długiej przerwie, bo trochę mnie nie było, musiałem troszkę siedzieć przez tą kwarantannę, to widzicie, nawet mój skin sobie założył maseczkę, no. Także wracam i daję dla was fajną propozycję fajnej gry, czyli ten Pixel Gun 3D. Jeśli wam się ta gra spodoba, to możecie ze mną zagrać sobie, może jakiś klan stworzymy. Także zapraszam do gierki, jeśli ktoś by chciał, to możemy wnaparzać w nią razem. Ale teraz już bez zbędnego gadania zaczynamy gierkę, ale od razu tutaj idę do was. Jeśli chcecie, żebym coś od razu kupił na start, bo troszkę kasy mam, to mamy dwie czynności. Jest to broń Assault Machine Gun, czyli trochę lepsza. Więc jeszcze bym musiał na nią nazbierać, ale to nie ma problemu, za filmikami bym sobie pozbierał. I tu jest Machine Gun, którego możemy kupić już w następnym odcinku. Także jeśli wbijecie 10 łapek w górę, to kupuję Machine Guna, a jeśli wbijecie aż 15 łapek w górę, to zbieram na Assault Machine Guna. Także macie dosyć fajny wybór, jeśli oczywiście wbijecie te łapki w górę. Albo nie, w sumie to wracam trochę mniej. Jeśli wbijecie 5 łapek w górę, to kupuję Machine Guna, a 10 jeśli Assault Machine Gun. Jeśli wbijecie 10. A wiem, że was stać, bo wbijaliście po 19, a nawet więcej czasami. Dobra. Zaczynamy już gierkę. Moja ulubiona mapa to jest Nuclear City. Także ja już zaczynam, a teraz cięcie. Słuchajcie, gram od nowa, już tutaj jestem, teraz u was już się widzimy. Dobra, tam widzę jakiegoś koleżkę. O, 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 ktoś do mnie nawala, nie wiem skąd. O kurde, już wiem skąd. Tak, tak jesteś hard. Dostanie trzy heady, umiera. To jest moja broń właśnie. Ale widzę, że ja prędzej umrę. To ja podostawałem ładnie headiksony. Rzucam nade'a tam. Zobaczymy do tego domku. Ale ładnie wleciał ten nade, patrzcie, jak ładnie. Dobra, spróbuję sobie tutaj przejść. I tutaj do tego przemiłego kolegi, którego oczywiście zabiłem. I teraz tego. Gość ma Skara. Skara jest dosyć słabą bronią w tej grze. Okej, na razie wygrywamy. Tu jest kolejny konfidencik pan. Kolega i dead, no oczywiście dzięki mnie. O kurde, właśnie mam machine gun, minigun właśnie. No to jest maszyna do zabijania, minigun. Także jeśli chcecie miniguna, to oczywiście piszcie w komentarzach. Teraz zabiję tego. Nie, już nie zdążyłem, ktoś inny go zabił. Muszę go zabić, tego Mokartsa, coś takiego. Zabiłem, pięknie.
Okej, tam sobie wrzucę Nadzixa. A, jakby dostał, kurde. Double kill, double kill, double kill. Nie, o nie, o nie, dodam, dodam, coś mnie zabije od tyłu. O nie. Gość miał jakąś dobrą broń. Dobra, słuchajcie, także jeśli chcecie więcej gierki, to... A jeśli chcecie znowu tą gierkę, to piszcie w komentarzach i wbijcie 10 łapek w górę, jeśli chcecie tą gierkę. Okej. Dobra. Tu jest główna bitka. I nejdzik, tak? Dobra, to się nie podoba mi trochę. Teraz moją bronią główną go porobię. Dobra, porobiony. Teraz wchodzi tutaj mój kolega, który ma taką broń troszkę gorszą od mojej. I dużo tańszą, okej. Okej, i teraz bum, odbijam. Najdź. A, myślałem, że tam najda ktoś zginie, nie? Muszę zabić demona, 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 demona. I nie zabiłem demona. A już ma mało HP ten demon. Może sobie wlecimy na supa. I stamtąd sobie trochę postrzelamy do kolegów moich. Tam jest, dlaczego ten kurczak nie dostał? Kurde, powinien dostać. Ale pantera mi tu przeszkadza. Dobra, ostatni strzał, nie zdążyłem. Także jeśli wam się gierka spodoba, to subskrybujcie i jak mówiłem już 10 łapek w górę, to będzie więcej. Dziękuję i siemka.